Dzień dobry, i oto patent operatora, jak zagrzać rano kotu mleko. Ja wam opowiadałam, albo operator wam opowiadał na snapie, jak to robi, a pokazuję wam teraz we vlogu. Zagrzać wodę w czajniku, zdjąć tutaj pokrywkę z czajnika, położyć miseczkę z mlekiem, bo to jest to mleko Whiskas, to nie jest takie mleko jak my pijemy. To jest mleko specjalne dla kotów i operator grzeje, a kot jest, czekajcie, o, a kot ma w dupie mleko. <laughs> Nie ma kota. Operator tutaj jej rano przygotował miseczkę z puszeczki. To jest kurczaczek i coś tam jeszcze, ale niestety nie, kot się tego nie chycił. Przyzwyczajona jest, że dostaje mleko i Lili! Idzie, idzie. Chodź. Chodź, tutaj masz, proszę. Mleczko. Tu w miseczce jest, pij. Mm, kot przyzwyczajony jednak do mleka.
Do bąków.
W dupie mam mleko. Mówię poważnie. Kto mnie śledzi na snapie, wie, gdzie jedziemy, a kto mnie nie śledzi, to się zaraz dowie. Jedziemy do Ikea. Wczoraj, słuchajcie, operator rzucił mi wyzwanie i mówi do mnie tak: słuchaj, jak ktoś ci napisze pod wczorajszym filmem, że jedziemy jutro do Ikea, to ja cię do Ikea zabieram, bo nie chciał ze mną jechać. Nie uwierzycie, dziewczyny, kocham was nad życie. Napisałyście, że jedziemy do Ikea i operator dzisiaj jedzie gdzie? Do Ikea, tylko musimy tam skręcić.
Tak.
Jedziemy do Ikea.
A ja, a ja powiedziałem, żebyście napis napisali, że je, jedziemy do GameStopa, to operator sobie też ku coś kupi, to nikt nie napisał.
Nie. Pamiętajcie, gang jajników trzyma się razem, bo się obrażę, obrażę się.
Ale słuchaj, ale słuchaj, bez powodu je...
Nie przekupuj moich widzek.
bez powodu nie jadę do Ikei. Musisz odkupić mi kufel, który mi rozbiłaś.
Aha, myślałam, że mam ci kupić hot doga.
Nie, nie chcę hot doga, nie.
Zrobiłam pyszną sałatkę, w ogóle robiłam kotleciki z kalafiora wczoraj. Wyszły przepyszne, prawda, że dobre? I zostało nam trochę kalafiora i zrobiłam sałatkę.
No.
Bardzo prostą, szybką dzisiaj do pracy. Powiem wam, że tak ze smakiem zjedliśmy.
Bez soli, bez pieprzu, bez niczego.
Bez soli, bez pieprzu, naprawdę mega smaczna i zdrowa. Może nie do końca zdrowa, bo łączona majonezem, ale smaczna. Dobra, jedziemy do Ikea. Słuchajcie, mam może nie długą, długą listę, długaśną, ale muszę kilka rzeczy kupić, bo jak wiecie, czekam na nowe firanki i chciałabym troszeczkę pozmieniać. Mam nadzieję, że wszystko, co zaplanowałam, jest. Kupię dzisiaj i może w sobotę albo w niedzielę. Nie wiem dokładnie, kiedy kurier z paczką przyjedzie. Coś fajnego wykombinuję w, u nas w sypialni, bo to największe zmiany planuję właśnie w sypialni. Zobaczymy. W każdym razie dziewczyny, Jesteście wielkie, normalnie wielkie. Operator was wątpił, mówił, co ty, nikt ci nie napisze.
I tak bym cię zabrał, bo...
A to dosłownie kilka minut, przepraszam kochani, tylko dokończę. Kilka minut po moim snapie już był komentarz na YouTubie pod vlogiem, jedziemy do Ikea.
I tak bym cię zabrał, bo musisz mi kufel odkupić.
A oj, to tak, pojechałby ze mną po jeden kufel, nie słuchajcie go, nie słuchajcie, on teraz tak kłamie, nie pojechałby po jeden kufel do Ikea, nie, bo powiedziałby do mnie tak, przelicz sobie paliwo do Ikea, z Ikea do domu, czy się opłaca nam po kufel jechać, to my go po drodze w Tesco kupimy.
Nie kłamię, mówię szczerą prawdę.
On teraz kłamie, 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 kłamie.
Nie, bo najlepsze kufle, najlepsze kufle są z...
Pinokio kłamie, bo mu nos rośnie.
<laughs> Najlepsze kufle z Ikea.
<laughs> I najtańsze.
Nie wiem, ile kosztują.
A, grosze, zresztą pokażemy wam zaraz.
Euro, euro z hakiem, czy dwa.
Dobra, już prawie jesteśmy.
Let go. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep. And I know we will be alright. If only for tonight. If only for tonight. Under the sky.
Słuchajcie, ostatnio na necie widziałem taki filmik Noc w Ikea. I dwóch ziomków ze Szwecji zostało na noc w Ikea. Schowali się w szafie i przenocowali całą noc. I jakiś dwóch polskich też ziomków e, zrobiło to samo.
Ale to jest, jak to jest, to jest takie prank, tak?
Co wy na, co wy na to, jak my z Adzi zrobimy?
To jest prank, tak? Ja umarła to ze strachu tej pustej Ikei.
Nie. Co wy na to, żebyśmy zrobili noc w Ikei według operatora i Agi?
Wyzwanie.
Wyzwanie. I później wszyscy youtuberzy by to robili. Co? Noc w Ikei. Co wy na to? <laughs>
Od razu tu przyszedł. Kufel najważniejszy.
Tak jest. Kupiony. Tyle, możemy wychodzić.
Nie wiem, mamy sześćdziesiąt pięć centów. jeden dwadzieścia pięć? Tu cena?
Tak.
Euro dwadzieścia pięć.
Euro dwadzieścia pięć.
Często pytacie, jaką pościel kupuję w Ikea. To jest właśnie tego typu. Tą mam. Mam również tą i mam tą. A resztę pościeli, którą widzicie w filmach, no to już nie jest w sprzedaży. Zaraz wam pokażę, która się operatorowi spodoba. Folk.
Ja myślę, że to z motywami lud- ludowymi jest bardzo ciekawa.
Jak się wyprowadzisz, to możesz sobie kupić.
Nie no, kochanie, może sobie kupimy to.
Ja bym zarzuciła taką pościel w sypialni, te oczy pląsu dostają. Się nie, ja bym się nie wysłała w takich krasimatych wzorach.
Co? Dlaczego? Nie, my Słowianie.
My Słowianie.
<laughs> My Słowianki. <laughs> Słuchajcie, kupiłem sobie hot doga w Ikei. Jak zawsze mi smakował, tak tym razem porażka. Bułka jakaś słodka, ja nie wiem, czy ta pani pomyliła bułki i dała mi jakąś maślaną, kurde. Słodka bułka, wyobraźcie sobie słodka bułka z, z parówką.
Parówą.
Jak to smakuje.
Ketchupem.
Z musztardą miałem.
Nie, z musztardą tylko. Ale co ty oczekujesz za dziewięćdziesiąt centów, chłopie?
Także... No ja nie... No skoro piszę hot dog, to proszę o hot doga.
A nie, a nie, bo...
No bo w Szwecji jedzą maślaną bułkę z parówką.
A nie, bułki, maś... bułki maślane z tym. Chyba już się nie skuszę na tego hot doga.
Dlatego ja nie chciałam.
Ale jest wer- wersja jeszcze wegańska.
Tak jest, widziałam.
Parówka dla wegan. To jest ciekawe, nie? Ciekawe z czego zrobiona. <laughs> Wygląda jak normalnie ze, świ- ze świnki.
Przypuszczam, że... Przypuszczam, że ta wersja wegańska lepsza niż ta wersja twoja maślana i parówa z mięsa.
Przypuszczam, że jakieś, jakieś ten, z jakichś, nie wiem, ziaren jakichś tych.
Nie mam pojęcia zielonego, nie znam się na jedzeniu wegańskim.
Kurna, ta firma się nazywa? Co robi te?
Yy, ja, na kół coś, tak, ale nie pamiętam.
Czy na kół coś? Dajcie znać w komentarzach, jak znacie tą firmę i czy ich produkty są...
Powiedzcie operatorowi, z czego są parówki, bo następnym razem może się skusi.
Tak, powiedzcie mi, z czego są wegańskie parówki. Bo ja nie wiem. I czy ta firma na Q, bo często ją widzimy w Tesco, czy ma dobre produkty?
Mhm.
Bo może przejdziemy na weganizm? Nie, no ja bym nie zrezygnował z mięsa chyba w życiu.
Ja, ja, ja kiedyś chciałam operatora namówić na takie wyzwanie miesięczne, żeby nie jeść mięsa, ale...
Ja bym z głodu umarł. Co ty? Ja muszę mieć kawałek mięsa.
Jadłeś kotleciki z kalafiora, dobre były?
No jadłem, no ale to nie kotlet schabowy, no.
Dobre były.
Powiedzmy sobie szczerze.
A. A operator jak nie mięsiwa nie dostanie na talerz, to nie funkcjonuje.
No niestety. No ale spróbować takich nowości można.
Dlaczego nie powiedziałeś tam, kupię ci worek tych parówek
Nie, bo ja muszę się najpierw dowiedzieć...
w tym sklepie spożywczym?
Ja muszę się najpierw dowiedzieć, z czego one są.
Ale ja nie będę wegański kupować, ja chciałam, ja kupiłam ci takie, wiesz, z mięchem.
No. Li... Ale ty mi chcesz ikeowskie kupić?
No i bułki maślane, na śniadanie coś.
Nie no, w życiu, daj spokój.
Ale jaki zbulwersowany wyszedł. Co oni mi maślaną bułkę dali do parówki?
No słodka była ta bułka, nie wiem.
Mówię, bu, no, wychodzimy, operator mówi tak, o, hot dogi w Ikea się popsuły.
No i już chyba nie kupię.
Ja jeżdżę po Ikei i kupuję lampę, a powinnam się już za choinką rozglądnąć.
<laughs>
<laughs> Chyba jestem nie w tym sklepie, co powinnam. Kurde, u nas już święta.
To już... To już święta.
Zobaczcie te kolejne girlandy. Tutaj ozdoby. Gwiazda betlejemska sztuczna. Poduchy. Ja nie, ja nie wierzę w to, co widzę.
Let it snow. And Merry Christmas.
Operator, musimy kartki pocztowe wysłać świąteczne. Z życzeniami, żeby doszły na czas.
Tak, żebyśmy zdążyli. Tak.
Nie! Szok.
Muszę wam opowiedzieć ten numer, który przed chwilą usłyszałem. Myślałem, że się przewrócę, ale dobrze, że siedziałem.
Dobrze, że siedziałaś.
Słuchajcie. Agnieszka ogląda zakupy z Ikei i mówi tak. Kurde, kupiliśmy nie te podstawy pod lampki, które powinniśmy. Te są kwadratowe. Ja to biorę i mówię do niej tak. No jak mają ci babo narysować tutaj kółko, jak to jest rzut z boku? <laughs> Otwieram pół...
A ja mówię do niego tak. Dominik, ale to jest nadal źle. To są takie jak te czarne, a ja chciałam białe i podstawę okrągłą.
<laughs> Ja...
Dominik mówi, no patrz, przecież masz.
No patrz, blondyno. <laughs>
I mówi do mnie blondyna. Oj tam, oj tam, oj tam, operator.
Normalnie. Ale dałaś czadu, wiesz?
Weź, nic się nie dzieje, każdy się może pomylić.
Normalnie masakra. Jak oni mogli to narysować? Okrągłe. To jest rzut z boku.
Skończyła, skończyłaś technikum budowy maszyn. To co ja, rysunki techniczne. Masz szczęście, że za ciebie robiłem.
Tutaj zadanie dla operatora, ale z tego, co już mi tutaj powiedział, to dopiero na weekend będzie wszystko skręcał, składał, także muszę to gdzieś przełożyć. Położę to w sypialni drugiej, także nie będzie tutaj leżało na sofie w pokoju, w salonie.
No nie wiem, bo, elek- bo operatora prąd tyka, to musisz załatwić elektryka. Elektryka prąd nie tyka.
Ci załatwię elektryka, piwo ci postawię i złożysz. I słuchajcie, oprócz tej właśnie zakupów w Ikea, kufel już jest, nie wiem gdzie kufel, w zmywarce.
Zmywa.
To i tak nie kupiłam wszystkiego, zapomniałam kupić ręczników. W każdym razie idziemy dalej z tematem. Wstąpiłam do Harvey Norman i kupiłam ręczniki, których nie kupiłam w Ikea, ale powiem Wam, że mam ręczniki, które kupowałam w Ikea, Ikei, ale nie są tak mięciutkie jak te właśnie z Harvey Norman. Nie wiem, jaka jest cena dokładnie tych ręczników w Ikei. Za ten mały zapłaciłam dwa eryki i tutaj za ten zapłaciłam ile? Szóstkę. Kupiłam dwa. Były jeszcze białe i były popielate, ale jakoś ten taki brudny róż najbardziej mi się spodobał. No i tam mam jedną rzecz, ale to Wam pokażę, jak już wszystko będzie przygotowane w sypialni, to Wam pokażę, e, jaką ozdobę fajną kupiłam do, do nas, do sypialni. Także takie zakupy. Nie wiedziałam, że w Harvey Norman sprzedają brytole. No to chyba jakiś gratis do zakupów, tak, koleżanko? Ja tylko wyszłam na chwilę, a ta już zanurkowała w torbie papierowej. Powiem Wam, że jakoś kartony to tak, no, nie łap mnie, nie, chociaż pazurki masz skrócone, to możesz łapać. Eee, powiem Wam, że ona jakoś za kartonami nie przepada, ale torby, chyba że z czasem kartony się jej spodobają, ale torby papierowe uwielbia, zresztą widać na załączonym obrazku. Dzień doberek, dzień doberek, dzień doberek, dzień doberek, ty moja gałganico mała. Dobra, pobaw się chwilę, a ja idę brać się za robotę. Czekam, aż ugotuje mi się kalafior, cały czas sprawdzam, żeby się nie rozgotował, żeby był taki lekko twardawy. Jutro będzie sałatka, taka sama jak dzisiaj, do pracy, a po pracy będę robić kotleciki z kalafiora. Tak mi strasznie posmakowało, zresztą Dominikowi również, że jutro postanowiłam po raz kolejny je przygotować. Był dzisiaj na zakupach, kupił mi dużego kalafiora, także część kalafiora jest w garnku i gotuje się na sałatkę, a reszta tutaj w lodówce. Jutro jak wrócę po pracy, to na świeżo przygotuję. Ja kupiłam ostatnio burgery warzywne w Icelandzie, mrożone. Jestem bardzo ciekawa, czy będą nam smakować. Wiecie, różnie bywa z tym kupnym jedzeniem. Czasami coś nam smakuje, czasami nie. Jak będą smakować, to super, na pewno będę kupować. Wiem, że tam mają kukurydzę, chyba paprykę, groszek zielony. Jak będą smakować, to jak mówiłam, będę kupować, a jak nie będą smakować, to nie będę kupować, to już wolę sobie e, sama przygotować kotleciki z kurczaka. Chyba że macie jakiś fajny przepis na e, burgery czy kotleciki warzywne, właśnie coś podobnego jak kotleciki z kalafiora, to dajcie koniecznie znać, będę wdzięczna, bo ja akurat e, takiego przepisu nie mam. A oprócz tego w końcu muszę przygotować e, falafele. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu, już bardzo dawno temu, od mojej koleżanki dostałam e, gotowy miks na falafele. Już tutaj przygotowałam ten miks kilka dni temu, ale jakoś nie mogę e, się zabrać za przygotowanie. Zaraz zobaczymy, do kiedy to jest. A, do stycznia dwa tysiące siedemnastego to jeszcze mam Trochę czasu. Także muszę w końcu przygotować te falafele, tak jak Wam mówiłam, bo już koleżanka chyba z tysiąc razy mnie pytała: Aga, robiłaś, robiłaś, na pewno Ci będą smakować. E, przygotuj, przygotuj, a ja ciągle jakaś wymówka, a to to, a to tamto, ale w końcu muszę je przygotować i skosztować. Ktoś z Was mi pisał ostatnio, żebym pokazała, jak wygląda ten nowy lakier z kolekcji jesiennej Essie. Mam go dzisiaj na paznokciach, wygląda tak. Ja wiem, że na pewno ładniej bym go zaprezentowała w świetle dziennym. Powiem Wam, że zapomniałam dzisiaj, a rano myślałam o tym, żeby Wam pokazać w świetle dziennym i z tego wszystkiego zapomniałam. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał jeszcze raz zobaczyć, to po prostu mi napisze komentarz, to wtedy pokażę go w świetle dziennym. I jeszcze jedno pytanie, ponieważ yy, muszę zaplanować jutro już filmy do nagrania stacjonarne. I mam do Was pytanie, ponieważ pod którymś filmem, tylko już nie pamiętam pod którym, miałam czarny lakier, a na tym czarnym lakierze srebrne zdobienie i ktoś z Was mi pisał, żebym nagrała filmik, więc ja się pytam w dzisiejszym vlogu, czy Wy ten filmik nadal chcecie, bo jeżeli chcecie, to ja się muszę przygotować i muszę go nagrać przed weekendem, czyli właśnie zaraz po przyjściu z pracy albo wieczorem, żebym mogła sobie rozstawić lampy. Także dajcie mi znać, bo nie wiem, czy mam ten filmik nagrywać, czy nie. Zdobienie jest efektowne, a bardzo banalne, także dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, jeżeli ten filmik chcecie. A na dzisiaj tyle, ja już kończę i widzimy się w kolejnym.
We'll be alright. No looking back. We started something I can.